Katastrofa lotnicza na Okęciu. Miejsce: Fort szósty Twierdzy Warszawa. Data: czternastego marzec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Godzina jedenasta piętnaście czasu lokalnego. Rodzaj: zderzenie samolotu z ziemią. Przyczyna: awaria silnika i utrata możliwości sterowania samolotu. Ofiary to osiemdziesiąt siedem osób. Statek powietrzny. Typ: Iłjuszyn Ił sześćdziesiąt dwa. Nazwa: Mikołaj Kopernik. Użytkownik: Polskie Linie Lotnicze LOT. Numer S P L A A. Start: J F K przez K J F K. Cel lotu W A W E P W A. Cokolwiek to znaczy. Numer lotu L O zero zero siedem. Pasażerowie siedemdziesiąt siedem osób plus dziesięć z załogi. Katastrofa lotnicza na Okęciu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku miała miejsce czternastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego o godzinie jedenastej piętnaście. W pobliżu warszawskiego lotniska Okęcie rozbił się lecący z Nowego Jorku samolot Polskich Linii Lotniczych lotu Ił sześćdziesiąt dwa Mikołaj Kopernik. Numer rejestracyjny S P L A A, lot numer zero zero siedem. Zginęło siedemdziesięciu siedmiu pasażerów oraz dziesięciu członków załogi. Przebieg wypadku. Samolot miał wystartować z Nowego Jorku trzynastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku około godziny dziewiętnastej czasu lokalnego. Jednak intensywna śnieżyca i konieczność oczyszczenia samolotu i pasa startowego spowodowały duże opóźnienie. Start nastąpił o dwudziestej pierwszej osiemnaście. Po dziewięciu godzinach rutynowego lotu około jedenastej dwanaście czasu lokalnego samolot pilotowany przez kapitana Pawła Lipowczana i pierwszego oficera Tadeusza Łochockiego zbliżał się do lotniska na Okęciu na kierunku piętnaście. Na około minutę przed planowanym lądowaniem załoga zgłosiła wieży kontrolnej, iż nie zaświecił się wskaźnik wysunięcia podwozia. Tego typu awarie dość często zdarzały się w samolotach produkcji radzieckiej. Na ogół wynikały z przepalonego bezpiecznika bądź żarówki. W takim przypadku załoga przelatywała nad lotniskiem i powtarzała podejście do lądowania. W tym czasie mechanik pokładowy sprawdzał właściwe obwody, bądź ktoś z obsługi lotniska przez lornetkę obserwował i potwierdzał drogą radiową fakt wysunięcia się podwozia.
Załoga zdecydowała się na pierwszy manewr. Kontroler lotów wydał polecenie przejścia samolotu z pułapu dwustu pięćdziesięciu na sześćset pięćdziesiąt metrów. Gdy na polecenie dowódcy mechanik pokładowy zwiększył moc silników, pękł wał turbiny niskiego ciśnienia silnika numer dwa, a turbina obracająca się swobodnie w strudze gazów rozpędziła się do prędkości powodującej jej wybuchowe rozerwanie na trzy części, całkowicie niszcząc silnik numer dwa. Odłamki silnika rozleciały się na wszystkie strony, uszkadzając silnik numer jeden, przebijając kadłub, co spowodowało zniszczenie układów sterowniczych, zasilania czarnej skrzynki i rejestratora kokpitu oraz uszkodzenie silnika numer trzy. W rezultacie przestały całkowicie działać silniki dwa i trzy, uszkodzenie wykazywał silnik numer jeden, utracono możliwość sterowania samolotem, a ostatnich dwadzieścia sześć sekund lotu nie udało się zarejestrować. Po dwudziestu sześciu sekundach praktycznie całkowicie bezwładnego opadania samolot ściął prawym skrzydłem drzewo i uderzył w powierzchnię pokrytej lodem fosy, okalającej wojskowy fort. Pilotowi zmieniającemu kierunek spadania samolotu jedynie wychyleniem lotek na skrzydłach udało się ominąć budynki zakładu poprawczego dla nieletnich. Samolot w zderzeniu z ziemią rozpadł się na wiele części. Do wydobycia ich niezbędne okazało się częściowe wypompowanie wody z fosy. Ciało kapitana Lipowczana znaleziono na ulicy wśród budynków mieszkalnych. Ciała pozostałych ofiar leżały rozrzucone wśród szczątków samolotu. Według lekarzy, którzy przybyli na miejsce wypadku, wiele ofiar najprawdopodobniej spało w, w momencie zderzenia z ziemią. Niektórzy jednak byli świadomi, że samolot się rozbije i przytrzymywali się foteli tak mocno, że w momencie zderzenia uległy zerwanie, zerwaniu mięśnie i ścięgna w ich ramionach. Śledztwo. Wkrótce po katastrofie Kopernika powołano specjalną komisję, która miała wyjaśnić przyczyny największej wówczas katastrofy lotniczej w Polsce. Oto fragment raportu komisji powołanej przez rząd w celu ustalenia przyczyn katastrofy. W końcowej fazie lotu, podczas podejścia samolotu do lądowania, nastąpiło zniszczenie turbiny lewego wewnętrznego silnika na skutek niekorzystnego i przypadkowego zbiegu okoliczności i ukrytych wad materiałowo-technologicznych, które doprowadziły do przedwczesnego zmęczenia wału silnika. Częściami zniszczonej turbiny zostały uszkodzone dwa inne silniki i układy sterowania samolotem, ster wysokości i kierunku. Oficjalny komunikat podawał, iż przyczyną pęknięcia były wady materiałowe i technologiczne wału silnika numer dwa. W wyniku oględzin części zniszczonego samolotu ustalono, że powodem była wada konstrukcyjno-wykonawcza wału silnika, który zawierał tak zwany karb, będący powodem spiętrzenia naprężeń i zmęczenia materiału, w efekcie czego nastąpiło pęknięcie wału silnika.
Silnik ten wykazywał zwiększone poziomy drgań podczas pracy, pomimo tego był nadal eksploatowany. Ustalenia komisji wysłano do Związku Radzieckiego. Rosjanie odrzucili jednak raport komisji jako niewiarygodny. Twierdzili, że pęknięcie wału silnika było skutkiem katastrofy, nie zaś jego przyczyną. Dopiero po późniejszej o siedem lat tragedii lotu numer pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć spowodowanej pęknięciem wału silnika, Rosjanie bardzo niechętnie zaakceptowali ustalenia komisji. W dwa tysiące dziesiątym roku wyszło na jaw, wyszła na jaw archiwalna wiadomość pozyskana ze źródeł I P N u, że do katastrofy przyczyniła się eksploatacja silników ponad ich resurs oraz wysyłanie w rejs niesprawnych samolotów lotu. Ofiary. W katastrofie zginęli między innymi Anna Jantar, amerykański etnomuzykolog Alan Merriam, dwudziestu dwóch członków amatorskiej reprezentacji bokserskiej U S A oraz szóstka młodych delegatów z warszawskich uczelni wracająca z obrad Międzynarodowego Stowarzyszenia Studentów Nauk Ekonomicznych i Handlowych. Imieniem pa- kapitana Pawła Lipowczana nazwana jest ulica na warszawskim Okęciu, dawniej Rozwojowa przy kinie Lotnik, przecznica Alei Krakowskiej. Na terenie klubu sportowego Skra Warszawa postawiono mały pomnik poświęcony sportowcom, którzy zginęli w katastrofie. Monument w połowie dwa tysiące trzynastego roku został przeniesiony w pobliże Centrum Olimpijskiego w Warszawie. Ofiary. Polska, liczba ofiar czterdzieści pięć, Stany Zjednoczone trzydzieści pięć, Z S R R cztery, N R D trzy, razem osiemdziesiąt siedem ofiar.